Cześć szyciuszki! Witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie. Być może z kimś z Was już się spotkałam w naszej placówce szkoleniowej. Natomiast dzisiaj pokażę Wam jeden z ciekawszych ściegów z overlocka, gdyż wielu z Was posiada już overlock. Najczęściej jest to overlock czteronitkowy i używacie czteronitkowego szwu do pracy z dzianinami, trzynitkowego do obrzucania. Niektórzy jeszcze bez problemu radzą sobie z rolowaniem, z mereżką. Dzisiaj pokażę Wam jeden taki z ciekawszych, trudniejszych, zwany flatlockiem. Możecie go wykorzystać na przykład do ozdabiania Waszych wyrobów z dzianin. To jest właśnie jeden z tych ściegów, w którym można pracować na płasko. Pomimo, że Was overlock szyje tylko krawędziowo, a jednak zapraszam. Tutaj macie na próbnikach przykłady zastosowań flatlocka, czyli możecie sobie wykorzystać ten ścieg na środku, na centralnym czy bocznym jakimś miejscu, ale na płaszczyźnie swojego wyrobu. On powstaje ze złożenia, ja zaraz Wam pokażę. Na prawej stronie mogą być takie słupki i one będą w gęstości takiej, w jakiej ustawicie właśnie gęstość szycia w maszynie. Na prawej stronie może też tak wyglądać, w zależności jak złożycie, czy prawą do prawej, czy lewą do lewej. Jak również możecie wykorzystać ten ścieg do tworzenia dzianinowych patchworków. Będzie to ładne, płaskie połączenie dwóch rodzajów materiałów. Jednym z przykładowych miejsc to będzie na przykład takie przyszycie zawinięcia wlotu kieszeni i na przykład zobaczcie, zamiast zwykłego prostego szycia możecie zrobić takie słupeczki, a jak będzie to z drugiej strony, bo przecież możecie szyć po drugiej stronie, to będziecie mieli takie ładne przeszycie jak z covera. Oczywiście, żeby ten ścieg wychodził tak, jak właśnie widzieliście, to każda z nici pracujących, u mnie pracuje żółta, czerwona i zielona, musi mieć poustawiane odpowiednie wartości naprężeń. W niektórych overlockach robi się to samo, ale to już najwyższe modele. Natomiast jak to zrobić? Kurs obsługi overlocka online, bądź zapraszam stacjonarnie. Ścieg ten powstaje z trzech nitek, czyli wybieramy sobie jedną igłę. Popatrzcie, tutaj będzie pracowała jedna igła.
I będą pracowały dwa chwytacze, czyli typowy trzynitkowy ścieg. I jeżeli złożycie materiał, dzianinę przede wszystkim, lewą stroną do lewej, lewą stroną do lewej i przeszyjecie, szyjąc po prawej stronie, i taki ścieg nie jest szczelnie zamknięty. Zobaczcie, że mamy luz na niciach. Jest mniej materiału w środku szwu i dlatego też możemy rozciągnąć na płasko nasze złożenie i już mamy po jednej stronie. Oczywiście trzeba to ładnie wyprasować. Po jednej stronie mamy taki obraz, a po drugiej mamy taki. Drugą rzeczą będzie na przykład łączenie dwóch różnych kawałków. I znowu zrobimy sobie lewą stroną do lewej. Dlaczego flatlockiem, a nie na przykład trzynitkowym ściegiem bardzo podobnym? Dlatego, że flatlock pozwala nam położyć się na płasko, czyli dwie warstwy leżą na płasko. Z drugiej strony będą takie słupeczki. To teraz zrobimy jeszcze odwrócony. Z drugiej strony teraz położę ten kawałek prawą stroną do prawej. O, i zaraz zobaczycie. Teraz na lewej stronie mamy obrzut, a na prawej stronie mamy takie słupeczki. Gęstość oczywiście możecie regulować. I mamy płaszczyznę, pomimo że szyliśmy krawędziowo. Prawda, że fajne? Jest to dość przydatny ścieg i jak zobaczyliście, wcale nie trudny w wykonaniu. Jeżeli chcielibyście więcej wiedzy na ten temat, więcej wiedzy o swoich overlockach, to zapraszam Was na liczne kursy, które są w Ultramaszynie, stacjonarnie bądź online, kurs szycia overlocka, kurs szycia z dzianin, kurs szycia bluzy. Także macie z czego wybierać. Zapraszam Was oraz widzimy się w następnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Do zobaczenia.